Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj podrapiemy dwa pewniaki. Dwa pewniaki to są super linie oraz zdrapki nienadrapane na drugą część. To lecą dolary, I love you big cash oraz 10 razy kasa. Ja Wam, drodzy widzowie, bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie łapki w górę, komentarze oraz subskrypcje. Ktoś powie, że Ty ciągle tylko dziękujesz. No ale komu mam dziękować, jak nie Wam? Bez Was ten kanał by nie istniał, bez widzów. No taka prawda, banał, ale tak jest. Dobrze, no zaczniemy jak zawsze to u mnie od super linii, znaczy no od pewniaków, no bo to nie zawsze super linie są, wiadomo, nie? Dobra, mamy zdrapeczkę jedną z numerem 18. Symbol, który otwiera linię, to jest, z tego co pamiętam, serce. Tak, i tutaj to serce teraz przy Was dodrapuję. No ale jeszcze sporo symboli jest do wydrapania, więc może coś będzie więcej niż ta piątka, no bo piątka to jest na pewno, nie? No ale to w pewniaku piątka w zdrapce za 5 zł, no to wiadomo, to żaden sukces. A jakby ktoś pytał ile, to na 5 zdrapek dwie były wygrane. Jak kogoś interesuje, bo niektórych interesuje, niektórzy powiedzą, po co ty to mówisz, no wiadomo, każdemu się nie dogodzi, jak się to mówi, no ale informuję. Dobra, bez gadania drapiemy, bo po to, żeście się tutaj zebrali ze mną. Mamy monetę, moneta jest jedna, daliby coś jeszcze, mamy ptaszka, czy jest gdzieś ptaszek? Tak, jest ptaszek tutaj, ale więcej ja ptaszków nie widzę. 4 symbole do końca. Mamy piłeczkę. Czy piłka gdzieś jest? Jest na samym dole. Więcej piłek nie ma. Kolejny symbol to jest symbol słońca. I słońce jest tak, jedno tutaj, kolejne tutaj oraz jeszcze jedno tutaj. Widzę, że co by się przydało? A, sporo symboli by się przydało. Dobra, dwa symbole do końca. I co my tu mamy? A mamy szybko biegi, które wstępują raz, dwa, trzykrotnie, ale to nic nie daje. No i ostatni symbol to jest symbol motyla, którego nie ma. <clears throat> Dobra, sprawdźmy, jaka jest wygrana w tej zdrapce. Czy to jest szalone, rewelacyjne 5 zł, czy może coś więcej. A mamy 5 zł. Kontrolne 3 razy B. Zdrapka idzie na bok. No i drugi dzisiaj pewniak. To również super linia. Lubię te zdrapki sobie drapać dla relaksu, potem się dzielić z Wami tutaj na filmie, jakie są wygrane w tych zdrapkach. Dobra, zdrapka z numerem 37, nie kupowane w tym samym miejscu, w różnych. Aha, bo tutaj zaraz symbol tworzył, to lody były, dobra, bo się zagalopowałem. Czyli tak, lody tworzą linię, mam nadzieję, że nie pierwszą i nie ostatnią, znaczy właściwie, że nie ostatnią. A kolejny symbol to jest symbol podkowy. Trochę tych podków jest, bo aż 3.
Dobra, co my tu mamy? Mamy symbol klucza, który też trzykrotnie występuje, to dobrze. 6 symboli pozostało jeszcze do zdrapania. Mamy arbuza, nie widzę arbuza. Mamy symbol kraba. Czy jest gdzieś krab? Też nie ma kraba? O, to niedobrze. <clears throat> Kolejny symbol to jest symbol leżaka. Jest jeden, tutaj jest drugi, więcej leżaków ja nie widzę, jeszcze zerknę. Dobra, i co? No i następny jowejek. Czy jest gdzieś rowerek? Jest jeden. Ale to jak my tak będziemy po jednym wydrapywać teraz, to my nic więcej nie zdrapiemy. Mamy monetę. Jest moneta i co? No i jeszcze ostatni symbol został, ostatnia nadzieja to jest wiatrak. Chociaż nadzieja, no różnie może być nawet główna wygrana pod jednym tym, nie? Jakby były dwie, to nie będzie już głównej. Dobra, i co? Wiatraczku więcej ja nie widzę. Zerkam jeszcze tylko, <clears throat> przepraszam, czegoś nie przegapiłem. A nie przegapiłem. I sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej. A ja oczywiście widzów, którzy nie subskrybują mojego kanału, bardzo proszę teraz, żeby to uczynili. Zostawcie też łapkę w górę. A jest 5 zł. Szalone 5 zł. No, na razie jest przewidywalnie. Dobra, zaczniemy sobie od I Love You Big Cash. Ta zdrapka ostatnio przyniosła monety, czyli było 20 zł. To mówię, kupię jeszcze jedną, ale w innym miejscu. Nie dla jakiegoś przesądu, tylko tak po prostu. I co, poszukujemy napisu cash, który daje przepisaną wygraną monety, tak jak już powiedziałem, mnożą wygraną razy 2, a ja szukam wygrywających liczb. Zobaczymy, zdrapka jest numerem 16. A co ja tu mam? 39. O, aż za bardzo naostrzyłem chyba ten drapak dzisiaj. Drugą stroną drapał. Co zniszczę. Dobra. No to mamy takie swoje liczby. No i poszukuję mile widziane monety. <clears throat> Napis cash też również by się przydał. Co my tu mamy? Zaczynamy od 52, który nie występuje. Następnie mamy 26, nie ma. 12 oboczek. Później mamy 34, czyli znowu oboczek. Następnie 16. Później mamy 38, znowu obok, to będą same oboki, tak? Oby nie. 18, znowu oboczek. 48 nie ma. 27 nie ma. 53 nie ma. Pozostałe dwa rzędy do zdrapania. Mamy 45, 42 znowu obok, 59 nie ma, 32 nie ma, ale dają tak, żeby człowiek myślał, że zaraz będzie, a tu będzie śmietnik. 28 nie ma, pozostało ostatni rząd do zdrapania. I co tutaj jest? Jest 24, znaczy jest, ale nie ma. 35 nie ma, 29 nie ma, 56 nie ma i ostatnia szansa to jest 57. No niestety zdrapka przegrana. Dobra, na razie dam spokój z tym I love you big cash, bo to tak człowiek raz wygra dwie dychy, a potem będzie kupował, kupował, bo myśli, że coś wygra. To guzik. Dobra. 10 razy kasa. Tutaj co? Poszukujemy swoich wygrywających liczb albo mnożników. Może być mnożnik razy 5 albo mnożnik razy 10. No przydałby się. Zdrapka z numerem 21. Oczko. Zobaczymy. A mamy tak 30, 24, 22 oraz 11. No i lecimy na Szczecin. Dobra, i mamy tak 24 jest wygrana. No to dobrze, już w tej drugiej części nie będzie na pusto. Bardzo mnie to cieszy. Pewnie jakiegoś bogactwa nie będzie, no ale 21. Aha, bo to zdrapka znowu na 21, już mi się tak w pamięci podręcznej zakodowało. 18, która mnie prześladuje, nie wiem dlaczego. Dobra, następnie mamy 23 oboczek i to między, pomiędzy. Następnie jest 26, 31, 14 oraz 15. A ja sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej pod liczbą 24, a jest 5 złociszy. Kontrolnych nie ma co sprawdzać, bo wiadomo, co tam jest. Dobrze, i ostatnią dzisiaj zdrapką jest lecą dolary. Poszukujemy cashu, który daje przypisaną wygraną. Monety mnożą znowu wygraną razy 2, a ja poszukuję swoich wygrywających liczb. I mamy tak 34, zdrapka z numerem 17, 41, 17, 19 oraz 37. No przydałoby się, żeby coś tutaj wpadło, byłoby miło. A jest tak 53, 51, 45, 46, 35 oboczek, 16 oboczek, 36 oboczek, 59 nie ma, 29 nie ma, 52 nie ma, 28, 14, 32, 33, no i co, 34? Tak, 39. I ostatni rząd do zdrapania to jest tak 58, 13 pechowa, 31, 23 i ostatnia 57. No niestety zdrapka jest też przegrana. Także nie poleciały dolary. O, kontrolne różne Z i B. Także dobra, robimy, drodzy widzowie, podsumowanie. Zdrapki, które przegrały, to są te dwie najdroższe po dyszku. Nic w nich nie ma, są puste. Do kosza zaraz lecą. A po prawej stronie udało się w dwóch pewniakach wygrać piątki. No, wygrać, no wiadomo, o co chodzi. Ale udało się wygrać w 10 razy kasa piąteczkę. Także no i wynik jaki jest, to wszyscy widzą. Lotto jest przewidywalne. Dobrze, drodzy widzowie, no ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, że poświęciliście czas, żeby oglądać dzisiejszy odcinek. Żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.